Siema, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj powiemy sobie, co się dzieje z High League, a właściwie to czy High League wraca. Ostatnio wrzucili tweeta, który wisiał przez, tak jak tu macie napisane, siedem minut i taki ciąg znaczków typowo hakerskich. Co to może oznaczać? Wczoraj Boxdel na aferkach powiedział coś więcej, że pisał do jednego z prezesów High i z tego, co powiedział, będą walczyć o sprawiedliwość, także pewnie federacja będzie reaktywowana, według mnie przynajmniej, no jednak to był opłacalny biznes. High League miało też dobrą opinię, nawet bardzo dobrą. I no myślę, że gdyby wrócili, to jest dla nich miejsce na pewno na scenie. Ja uważam, że taka walka <laughs> jak Jacek Najman musi się odbyć. Tam, gdzie się to zaczęło, tam się musi skończyć. No i na pewno mają pole do popisu. Jeżeli Boxdel gdzieś tam pisze z jednym z założycieli, no to myślę, że z Fame'em też by mieli dobre relacje, także ci zawodnicy, którzy z Fame'u takie odpadki, jak to było przy pierwszych High League'ach, mogłyby rzeczywiście dołączyć z powrotem do High League, no bo skoro wtedy zrobili coś takiego, to teraz raczej też by znaleźli nowe nazwiska, czy zapożyczyli się od Fame'u i jakoś by to poszło. Co wy o tym sądzicie? Ja uważam, że High League prędzej czy później wróci, a ta informacja nie była, tak jak Boxdel powiedział, przypadkowa i tutaj na pewno jest jakiś sens w tym. Pewnie prawnie jeszcze nie mogą zrobić powstania, ale myślę, że jak usprawni się, yy, znaczy usprawni, jak ta sprawa się wyjaśni, to wtedy pewnie będą jakieś kroki medialne podejmowane i promocja się zacznie. Także tyle ode mnie, zostawcie suba, łapkę, yo!